Gabaryty to nie tania sprawa, a firmę z kraju U od naszych wschodnich sąsiadów to stać na ponad 50 takich zestawów. Za swoje czy za nasze? Chłopaki z Wiejskiej ich tak nauczyli, to tak robią. Nie kupują za swoje, tylko za nasze. Ale co ja będę zazdrościł? No, historii mi zazdroszczę, bo piramidy w końcu wybudowali. A tak na poważnie to żal mi ich, że są tak intrygowani, okłamywani w szkole od małego. Pozdrawiam wszystkich kumatych z kraju U, a są tacy. Sam kiedyś wiozłem Uberem, ja jako kierowca górnika młodego. Wyszedł z wojska w grudniu, a w lutym zaczęła się ta impreza. I powiedział: nigdy za tą korupcję i za tą propagandę. Szybka zmiana tematu i wielka prośba. Kolega stracił konto na TikToku, Arni. Teraz Arni Haken. Dejcie, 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 dejcie mu pełno obserwacji. Facet jest kumaty. On chyba własną działalność prowadzi, bo po jakichś urzędach lata. Ło, jakie grafity. W Czechach chyba też już mają dość. Za dużo roszczeń i propagandy zrobiło swoje. Wracamy do Arniego. Dejcie, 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 dejcie mu pełno obserwacji. Arni chyba w bitcoinach siedzi. I w razie W myśli nad Gruzją albo Tajlandią. I też chce tam zabrać ze sobą jakiegoś poligrafa z Wiejskiej. Oby tam nie zaginęli. Jak kuzyn mojej koleżanki z Bytomia. I oby Bangkok go wciągnął jak w Kac Vegas Bangkok. Obudził się z wielkim kacem i pożałował. Albo żeby się zakochał i się obudził z piątką dzieci. Ciekawe, co na tą sytuację MSZ, minister spraw zagranicznych Radzio. Może by wstał z kolan i przestał robić łaskę i zaczął się takimi sprawami zajmować zamiast wciągania z W.
Szanowni Państwo, dyplomacja to pierwsza linia obrony Rzeczpospolitej, a wykwalifikowani, odważni i skuteczni dyplomaci czasami znaczą dla państwa co najmniej tyle, co uzbrojone armie.
Nie, ja naprawdę podejrzewam Radzia o dwubiegunówę. Jak tak można? Pierw wciąga nas W, później się kłóci z China, znowu nas wciąga W, znowu się kłóci z China, robi łaskę i on tak w kółko. Ten facet naprawdę nie jest normalny. Ja bym mu odebrał w ogóle prawa. Radzio, ministrancie dyplomacji, jedź na Białoruś i tam się z nimi dogadaj. Ale do tego trzeba mieć jaja i nie robić głębokiego gardła. Dejcie, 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 dejcie mi suba na YouTube i obserwację na TikToku. I znajdźcie adresy osób osłowych, by w razie W nie jechać w mgle.
Robi się, panie.
Subuj i obserwuj, będzie się działo.